Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Tegoroczny kalendarz adwentowy na licencji LEGO Harry Potter wygląda chyba zdecydowanie lepiej niż ten w zeszłym roku, więc cóż, przejdźmy dalej. 274 elementy, 130 zł i myślę, że całkiem fajne, klasyczne postaci, no bo oczywiście oprócz trójki naszych głównych bohaterów, czyli Harry'ego, Rona i Hermiony, dostajemy Dudleya, dostajemy Gryfka, dostajemy też Malfoya, który gdzieś tam się przewinął, no i mamy dwie karty czarodziejów z czekoladowych żab, więc to jest na pewno spoko. Fragment banku Gringotta, mamy tutaj też zainscenizowaną taką jakby grę planszową i nawet jest do tego taki bączek, który ma imitować kostkę, więc myślę, że dodatkowa atrakcja to jest fajna sprawa, bo można ten kalendarz tak dość niestandardowo wykorzystać, więc cóż, otwórzmy go w takim razie i zobaczmy, co on w sobie skrywa. No to lecimy. Jeszcze szybki przegląd tego, jak wygląda pudełko. Tutaj mamy Gryfka z Harrym, którzy pędzą oczywiście w banku Gringotta. Tutaj też możemy napisać, od kogo, dla kogo jest to prezent. No i jeśli chodzi jeszcze o takie ciekawsze elementy, to na przykład mamy tutaj tort od Hagrida, który Harry dostał na urodziny. Mamy też wypadające z kominka listy. No a tutaj jest ten bączek, o którym Wam mówiłem. Mamy też tabliczkę Privet Drive, ale nie jest pokazane wszystko, więc myślę, że jeśli chodzi o eksplorowanie tego zestawu, jedyne co mogę zrobić, naciąć plomby i poprzyglądać mu się z bliska. I pewnie Was też to najbardziej interesuje, tylko teraz... Aha, zrobiłem to chyba nie z tej strony, tak. Z tej strony on jest oczywiście otwierany, więc lokalizuję plomby. Jedna, druga. Są. Dobra. Otwieramy. I tak to się prezentuje. Jeszcze zrobię Wam może taki rzut na planszę. O, i tak chyba będzie idealnie. Gra nazywa się Podróż do Hogwartu. No i tutaj sobie losujemy, że idziemy albo do przodu, albo do tyłu. O, teraz to będziecie widzieć. Mamy 3 pola do przodu, 4 do tyłu, minus 2, minus 1. No i tak można sobie to eksplorować i czy coś się wygrywa? Nie wiem, chyba dochodzi się po prostu do mety. No, także tyle. Można jeszcze tutaj porozstawiać sobie te elementy kalendarza adwentowego ponumerowane zgodnie z zawartością okienek. Ja w takim razie namierzam jedynkę, wyciągniemy sobie zawartość i tutaj mamy tabliczkę Privet Drive i to jest w jedynce. Dwójka z kolei znalazła się w tym miejscu. No i tutaj znajdziemy minifigurkę Harry'ego. Lecimy po kolei teraz trójka, w której znajdziemy... Co to jest? Nie wiem, czy jakieś sanie, wózek. Jak złożę, to będę wiedział. Następnie mamy czwórkę, w której znajdziemy takie po prostu akcesoria, jakaś miotła, listy i te sprawy. Piątka znalazła się tutaj.
W ogóle bardzo ładnie wygląda ta zimowa panorama Hogwartu. O, tutaj mamy ciasto urodzinowe od Hagrida. W szóstce z kolei, która znajduje się tutaj, mamy Dudleya. Idziemy dalej, bo jesteśmy już na 1/4 i w siódemce znajdziemy tabliczkę. Ale co to za tabliczka? Nie wiem. Zaraz sprawdzimy. A, dobra, tutaj mamy po prostu dziurawy kocioł. Bardzo fajny nadruk swoją drogą, więc jak ktoś chce dziurawy kocioł zbudować i nie chce mieć customowej takiej zawieszki przed knajpką, no to idealnie. I tutaj myślę, że stolik idealnie pasujący również do dziurawego kotła. W dziewiątce z kolei znajdziemy, cóż to za ciekawostkę, no wejście na pokątną, jak zakładam, bo mamy tutaj taki mur, który po prostu się rozsuwa. I szukamy teraz dziesiątki, która jest tutaj po lewej u góry. No i tutaj znajdziemy jakiś taki mebel po prostu czarodziejski. W jedenastce z kolei znajdziemy gryfka. Spoko. Gryfek z kluczem do skrytki. Oczywiście klucz podwójny, jak to w przypadku tych elementów bywa. Dwunastka skrywa wózek w banku Gringotta, w którym oczywiście można podróżować po tych powykręcanych we wszystkie strony torach, a w trzynastce znajdziemy wejście do skrytki. I idąc dalej mamy czternastkę, w której mamy zawartość skrytki i tutaj znajdziemy troszeczkę złota. No, myślę, że całkiem pokaźną ilość galeonów, kilka sztabek złota. I to była czternastka, więc teraz otwieramy piętnastkę, która z kolei skrywa książkę oraz różdżkę w pudełku. Więc zakładam, że zakupy świeżo po wyjściu od Ollivandera i ewentualnie z Esów i Floresów. A w szesnastce mamy pierwszą z kart i Rowena Ravenclaw, którą już mam, a oprócz tego mamy też sowę, mamy też czekoladową żabę i bilet na ekspres do Hogwartu. Fenomenalnie to wygląda. Wow, jaram się. To są takie smaczki, które oczywiście fanów Pottera pewnie cieszą podwójnie, no ale naprawdę dobrze to wygląda. A tutaj mamy wózek, którym po prostu pewnie na peronie można transportować wszystkie swoje rzeczy do szkoły. 18 z kolei ma Rona z czekoladową żabą i kartą z tejże. I co my tutaj mamy? Nie pamiętam teraz, kto to jest. Wygląda trochę jak pani Hooch, ale nie pani Hooch, pani Sprout, ale nie wiem, kto to jest. Muszę sobie zerknąć do instrukcji, co to za karta. A tutaj mamy fragment peronu 9 3/4 i znowu mamy bardzo ładnie zadrukowanego tile'a. O, takiego. Kurczę, fenomenalny jest ten kalendarz w tym roku. W zeszłym roku marudziłem i narzekałem, a tutaj jest świetnie. W tym okienku mamy Hermionę. W 21 z kolei znajdziemy stół z wielkiej sali z odrobiną jedzenia.
To przed nami jeszcze 22 Malfoy, ale taki prosty i klasyczny. 23 choinka, no bo oczywiście nie mogłoby jej zabraknąć w kalendarzu adwentowym. I 24 skrywa bączka, który posłuży nam do gry w grę. Poskładam to i pooglądamy zaraz te wszystkie niewielkie konstrukcje. Ok, wszystko poskładałem, no to teraz Wam to pokażę po kolei. Niektóre konstrukcje są słabe, są trochę na siłę, ale oczywiście taki jest urok kalendarzy adwentowych. Na początek może wejście na pokątną. Mamy dwa fragmenty muru, które ze sobą się łączą i oczywiście możemy po wstukaniu odpowiedniego zaklęcia wejść na ulicę Pokątną. Tutaj znajdziemy wózek, którym oczywiście możemy coś transportować, najpewniej na peron 9 3/4. Fenomenalnie ten tile wygląda. Powtórzę to kolejny raz. Tutaj oczywiście mamy fragmenty również banku Gringotta. Możemy oczywiście sobie zajrzeć przez skrytkę, gdzie w środku mamy na przykład galeony. Chociaż o, można to spiąć i teraz już będzie takie pełnoprawne. Cyk, otwieramy i tam jest naprawdę kupa mamony. Znalazł się tutaj też wózek, którym oczywiście możemy sobie po banku Gringotta jeździć w asyście goblina. No i zakładam, że tutaj mamy biurko jednego z goblinów, gdzie możemy po prostu go posadzić. Zaprezentuję przy okazji gryfka. O, tak go sobie sadzamy i już może obsłużyć petenta. A z kolei jesteśmy już teraz przy gryfku, więc też Wam go pokażę. Taki, myślę, bardzo klasyczny wygląd, jeśli chodzi o nadruki na torsiku. Główka dwustronnie zadrukowana, no i w rękach oczywiście trzyma klucz. Mamy tutaj też takie drobne akcesoria, gdzie znajdziemy trzy listy, znajdziemy też łopatę, szczotkę oraz jemiołę i w ogóle tutaj listów jest naprawdę całkiem sporo. No i urodzinowe ciasto od Hagrida, <laughs> bardzo ładny nadruk na tym okrągłym tilu 2x2. Happy Birthday Harry. Tak to można <laughs> mniej więcej chyba ciasto przeczytać. No i The Leaky Cauldron, czyli oczywiście dziurawy kocioł, wejście do chyba najsłynniejszego pubu wśród czarodziejów, z którego oczywiście możemy wejść na ulicę Pokątną, a tutaj znajdziemy minifigurkę Dracona Malfoya, bardzo klasyczną, buźka z tyłu nieco zeźlona. No a wszystko zaczęło się tutaj, czyli przy Privet Drive. No i tutaj też znajduje się kolejny list, na tym tilu również znajdziemy nadruk. To chyba fragment dziurawego kotła, jakaś flaszeczka i dwa kubki. Jest i Dudley, taki też bardzo klasyczny oczywiście z tej sytuacji, kiedy Harry poznał Hagrida właśnie gdzieś tam w tej chatce daleko nad morzem. Nie do końca wiem, co to u licha ma być. Czy to jest jakieś tajne przejście, jakaś skrytka, do czego to ma być wpięte, dajcie mi znać, bo nie oglądałem takich gotowych schematów i prezentacji tego kalendarza i naprawdę u licha nie wiem, do czego to ma służyć. Tu z kolei znajdziemy różdżkę, aczkolwiek takich pudełek było całkiem sporo na Pokątnej, więc jeśli oglądaliście recenzję, to wiecie, że u pana Ollivandera znajdziemy ich dużo, a tutaj książka. Szkoda, że ten tile nie ma żadnego nadruku, bo mamy dużo tych takich klasycznych potterowych nadruków, wystarczyło coś tu wrzucić. Bączek działa, więc spełnia swoją funkcjonalność, on za chwilę się zatrzyma No właśnie zmasakrował Dudleya i kilka innych rzeczy obok i wypadło -2, więc właśnie cofnąłbym się o dwa pola. Hermiona również bardzo klasyczna, buźka uśmiechnięta, gęste włosy, a tu już nieco bardziej zmartwiona. Ron też myślę, że jeśli chodzi o drugą buźkę, no to klasyk, histeria, panika i wielki krzyk. Harry w takim codziennym stroju również wygląda jak choćby właśnie przy okazji pierwszego spotkania z Hagridem, czy też wyprawy na Pokonną. Mniej więcej to są takie klimaty. Tu znajdziemy też fragment wielkiej sali, bagietka, jakaś micha wypełniona wisienkami, jest i dynia, no i choinka, bo tej też nie mogło zabraknąć, to jest taki świąteczny klasyk, więc w kalendarzu adwentowym musi być. Jest jeszcze Hedwiga, mamy też wspomniany wcześniej bilet na ekspres do Hogwartu, mamy też dwie karty czarodziejów, które wyglądają w ten sposób i dwie czekoladowe żaby. I tak na podsumowanie, co mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że to jest w ogóle świetny starter do tego, żeby zacząć przygodę z serią LEGO Harry Potter. Jeśli do tej pory nie mieliście z nią styczności, to myślę, że w tej cenie około 100 zł, bo tyle realnie te kalendarze będą kosztować, warto po niego sięgnąć, bo dostajemy tutaj kilka najważniejszych postaci. O, właśnie jeszcze zauważyłem, że Dudley ma ogonek, więc to już w ogóle jest super ekstra. Mamy tutaj pełno smaczków właśnie w postaci naprawdę fajnych nadruków, jak bilet, jak dziurawy kocioł, jak Privet Drive, jak fragment dworca, więc naprawdę jest tutaj dużo fajnych rzeczy, które każdy fan Pottera bardzo szybko odnajdzie i te mrugnięcia okiem naprawdę tutaj wyskakują praktycznie z każdego okienka. Kalendarz udany? Oczywiście. Dużo lepszy od tego z zeszłego roku? Jak najbardziej. Czy warto kupić? No chyba odpowiedź jest jasna. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!